Jesteśmy na stoisku Hardi na targach sprzętu rolniczego w Bednarach. Tutaj chcielibyśmy porozmawiać o opryskiwaczach i przede wszystkim interesują nas opryskiwacze z pozycji 58 listy maszyn, które będą dofinansowane w ramach działania na maszyny pod ochronę środowiska, czyli maszyny, które się mieszczą w klasie 75% redukcji znoszenia. Jesteśmy z panem Tomaszem Zielińskim, który nam opowie właśnie o tym, o co chodzi w ogóle w tych technikach ograniczających znoszenie, bo ludzie tego za bardzo nie rozumieją, ja też do końca już trochę rozumiem, nie?
Dzień dobry. Tak?
Ale jednak bym Cię prosił, żebyś jeszcze powiedział raz.
Jak najbardziej. Jedno z najważniejszych wyzwań, jakie stoi przed rolnikami, którzy produkują rośliny, produkcję roślinną, jest ochrona środowiska. I żeby było jak najmniejsze znoszenie cieczy do atmosfery, to musimy wybierać rozpylacze eżektorowe, rozpylacze, które tworzą nam grubą kroplę i musimy pracować tak naprawdę na niskim ciśnieniu, bo tylko wtedy możemy maksymalnie ograniczyć to znoszenie w klasie do 75%.
Okej, to czekaj, to czy ja dobrze rozumiem, że jeżeli opryskiwacz ma rozpylacze eżektorowe, no to on będzie się mieścił w tej klasie 75% redukcji znoszenia, tak?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
To zasadniczo wszystkie te rozpylacze eżektorowe już ten temat robią, tak?
Tak, ten temat robią rozpylacze eżektorowe, czy rozpylacze jeszcze eżektorowe dwustrumieniowe, tylko musimy jeszcze jednym pamiętać, że każdy jeden rozpylacz, żeby tworzył nam grubą kroplę, to jakby nie zależy tylko od samej budowy rozpylacza, czy też klasy jego, gdzie obrazowo możemy sobie to podzielić, nie wiem, na 0,3, 0,4, czy też kolorystycznie, według katalogu ISO, tak jakby, żeby to szybciej zrozumieć, czy to jest dysza niebieska, czy czerwona.
Okej.
Musimy pamiętać też jeszcze o ciśnieniu, bo każdy rozpylacz eżektorowy, który będzie pracował na bardzo wysokim ciśnieniu, będzie tworzył bardzo drobną kroplę, która jest wtedy bardziej podatna na znoszenie do atmosfery.
Znoszone. Mhm.
Także to jest też istotne, że nie sam model rozpylacza, ale przede wszystkim jeszcze ciśnienie. A więc musimy pracować na niskich ciśnieniach, żeby nie było tego znoszenia.
Okej. Okej. I teraz jeżeli rolnik by chciał tutaj stwierdzić, czy ma ten opryskiwacz w tej klasie znoszenia, czy nie, no to zasadniczo musi na ofercie mieć to po prostu napisane albo na zasadzie oświadczenia od producenta, tak?
Jak najbardziej tak, na oświadczeniu od producenta, od dostawcy, czy też od dealera, musimy przygotować oświadczenie, że takiej klasy opryskiwacz o takiej szerokości belki, z takim rozmieszczeniem rozpylaczy na przykład co 50 czy co 25 cm, bo takie też występują, jaki jest model rozpylacza założony i wtedy mamy określoną klasę.
Mhm. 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 Okej.
Jeżeli chodzi o samo znoszenie, To pierwsza rzecz to są rozpylacze, ale druga rzecz to szeroko pojęte całe też rolnictwo precyzyjne, co ma znaczenie i wpływ na to, żeby to znoszenie maksymalnie ograniczyć. Czyli oprócz samego wychodzimy od rozpylacza, czyli jakby to jest ta kwintesencja całej maszyny, ale także amortyzacja, poziomowanie belki, gdzie tutaj opryskiwacze powinny być już doposażone o systemy automatycznego poziomowania belki, na przykład o 3 czy o 5 czujników wyposażone, żeby ta belka cały czas idealnie nam prowadziła się nad łanem, bo każda jej nierówność, każde jej przechylanie już w tym momencie dodatkowo powoduje kolejne znoszenie.
Okej.
Kolejna rzecz to na pewno jest system automatycznego rozłączania sekcji, bo żeby nie było znoszenia, to jeżeli nie mamy systemu automatycznie rozłączonego sekcji, to operator musi pamiętać, że na uwrociach powinien też wyłączać belkę, żeby nie było tego oprysku cały czas, bo tam też będzie pojawiało nam się znoszenie. Oczywiście możemy, żeby to jeszcze bardziej rozwinąć, to możemy go doposażyć, tak jak tutaj ten nawigator, o rozłączanie nie tylko sekcji, ale już każdej głowicy pojedynczej. Możemy wyposażyć go w system Pulsor, który jest jakby takim, był zawsze tematem pomijanym przez producentów opryskiwaczy, a on jest bardzo istotny na uwrociach.
Mhm.
Wtedy, kiedy skręcamy, to tak jak na bieżni biegacze biegną, to od środka zawsze jest szybciej, znaczy belka od zewnętrznej biegnie szybciej, dlatego też, żeby wyrównać ciśnienie, to robimy tutaj zmianę częstotliwości otwarcia się każdego rozpylacza.
Tak. Mhm.
Że to wszystko oczywiście w tej klasie opryskiwaczy, nawigator czy też Ion, to nasi przyszli klienci na pewno to znajdą.
Okej. Co jeszcze powiem jedną rzecz istotną. Jak się przeczytacie dokładnie opis tej pozycji, to tam jest napisane, że to są opryskiwacze, które mieszczą się w klasie 75% redukcji znoszenia. I teraz według mnie jest tutaj błąd twórców tych wytycznych, bo wydaje mi się, że tutaj powinno być minimum, tak? Czyli to powinny wchodzić także opryskiwacze, które mają 75% redukcji znoszenia, ale i 90%, tak? Bo na przykład ten ma chyba 90% redukcji znoszenia, tak?
90 oczywiście, tak.
Więc jakby dosłownie rozumieć te zapisy, to on się powinien nie kwalifikować. Więc to jest bez sensu i zakładamy, że tak nie jest, ale tą kwestię będziemy jeszcze też rozstrzygać z ministerstwem, będziemy pisać zapytanie, jak należy rozumieć te zapisy.